Stało się to, co się miać, stało się miać.
Ukraiński dyplomata mówi o zakończeniu wojny według scenariusza, który omawialiśmy kilkanaście miesięcy temu, jak ten czas zapierdziela. Natomiast Polsat pisze o gotowości akceptacji ceny, jaką będzie chwilowa utrata terytorium na korzyść Federacji Rosyjskiej. Na pierwszy rzut oka oznaczałoby to pokój na warunkach traktatu stambulskiego z wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, oczywiście minus cztery regiony. Więc sam już nie wiem, przecież wódz obiecywał, że
Putina wgnieciemy w ziemię.
w końcu jesteśmy wspaniałym narodem, mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi. No nic. Przeanalizujmy ten wywiad. Zapraszam. <laughs> Witam Was. Zanim przejdziemy do wywiadu i analizy scenariusza, to spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, ile to wszystko jest warte. Ponieważ musicie wiedzieć, że Vadym Prystaiko od roku nie jest już dyplomatą, więc na początku pomyślałem, że może został wypuszczony jako harcownik, jak żeby wybadać nastroje opinii publicznej. Jeżeli coś pójdzie nie tak, no to wicie, rozumicie, to jest jego prywatna opinia. Jednak okoliczności zczyszczenia go ze stanowiska ambasadora Wielkiej Brytanii nakazują przypuszczać, że nie mamy do czynienia z ustawką. Tak na szybko, kiedy okazało się, że podczas szczytu NATO w Wilnie nie zostanie ogłoszona akcesja Ukrainy, a dodatkowo Ben Wallace publicznie zbeształ Wołodymyra Zełenskiego, że jest roszczeniowy i że nie okazuje wdzięczności, to ten po powrocie do Kijowa napisał mu taką wiadomość. Może napisać do mnie, w jaki sposób chciałby, żeby mu dziękować, abyśmy mogli w pełni wyrazić naszą wdzięczność. Może będziemy wstawać codziennie rano i dziękować mu, powiedział Zełenski. Natomiast Vadym Prystaiko, który jeszcze wtedy był ambasadorem Wielkiej Brytanii, dał się podpuścić dziennikarce Sky News, na, no i stwierdził, że ten sarkazm był niezdrowy.
I believe it was responded by a little bit of sarcasm on President Zelensky's term when he said that each and every morning he will wake up and call Ben Wallace to thank him. I, I don't believe that this sarcasm is healthy.
No, za taką uwagę chłop stracił stanowisko. No i wydaje się, że ma żal do dzisiaj, ponieważ podczas wywiadu, który za chwilę będziemy omawiać, naśmiewał się z Zełenskiego, że ten nie ogarniał swojego czasu propozycji traktatów pokojowych.
І ви пам'ятаєте, у нас теж перед початком виборів були дуже багато людей, які представлялись радниками.
Радниками, да.
Було багато планів, всяких креативних ідей. Потім, я пам'ятаю, президент Зеленський казав, що я не знаю, про що взагалі говориться.
Я думаю, що так само і Трамп.
Wywiad z Vadymem Prystaiko jest pokłosiem połowicznego sukcesu szczytu pokojowego w Szwajcarii. Makiaweliczny ruch niezaproszenia Rosjan na szczyt pozwolił na opracowanie dowolnych, korzystnych warunków pokojowych. Tyle, że po czasie okazało się, że zaklinanie rzeczywistości no nie ma przełożenia na realną politykę. Dodatkowo na Ukrainie są obawy odnośnie prezydentury, ewentualnej prezydentury Donalda Trumpa, że będzie przymuszał ekipę Zełenskiego do pokoju, kupcząc pomocą. No i do tego dochodzi podbijanie stawki przez Rosjan, którzy przejęli inicjatywę na froncie. Tak więc scenariusz koreanizacji to nie jest scenariusz realizowany przez ekipę Zełenskiego czy przez protektorów, nawet nie przez Rosjan. Scenariusz koreanizacji to jest nadzieja na impas na froncie, że Rosjanie nie będą w stanie się przebić przez umocnienia ukraińskie, ewentualnie przestanie im się kalkulować dalsze parcie na zachód, a Ukraińcy po prostu nie będą próbowali odbijać utraconych terytoriów.
Але у нас є з вами серйозні проблеми, які ми вимушені маємо вирішити не тільки заради майбутніх поколінь, це правильно, звучить гарно, але ми нам вирішити маємо прямо зараз. Війна не зупиняється, якщо ми хочемо її зупинити, то, чесно кажучи, і німецький, і корейський варіант в теперішній ситуації можемо хотіти, не хотіти, але вони наближаються до нас швидкістю просто паровоза.
No jakby na to nie spojrzeć, nie obserwujemy jakiejś spektakularnej rosyjskiej ofensywy, a to jest ten czas. Tak więc wygląda na to, że Rosjanie próbują ścierać ukraińskie zasoby, nie chcą ryzykować. Mamy też na większą skalę bombardowanie infrastruktury krytycznej, tak więc zobaczymy. Lato dopiero się rozpoczyna. W każdym razie scenariusz koreanizacji Ukrainy był na stole już od początku zeszłego roku. My omawialiśmy go w lutym zeszłego roku. To był scenariusz opisany przez RAND Corporation, czyli think tank orbitujący wokół Pentagonu. W porozumieniach o zawieszeniu broni, takich jak te, które zakończyły wojnę koreańską w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i konflikt naddniestrzański w Mołdawii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, obie strony zobowiązują się do zaprzestania walk i często tworzą mechanizmy, takie jak strefy zdemilitaryzowane, aby zapobiec wznowieniu przemocy. Chociaż porozumienia o zawieszeniu broni mogą być dość szczegółowe, porozumienie z Koreą liczyło prawie czterdzieści stron, zazwyczaj nie odnoszą się do politycznych czynników konfliktu, co oznacza, że napięcia mogą trwać, a stosunki dyplomatyczne i gospodarcze między stronami często pozostają na minimalnym poziomie.
Porozumienia o zawieszeniu broni, które mają mechanizmy monitorowania i zapewnienia zgodności w celu zmniejszenia ryzyka wznowienia konfliktu, są trwalsze niż te, które ich nie mają. Zawieszenie broni na Ukrainie zamroziłoby linię frontu i doprowadziło do długotrwałego zakończenia aktywnych walk. Rosja zaprzestałaby prób zajęcia dodatkowego terytorium Ukrainy i zaprzestałaby ataków rakietowych na ukraińskie miasta i infrastrukturę. Siły ukraińskie zaprzestałyby kontrofensyw, ataków na kontrolowane przez Rosję obszary Ukrainy i na samą Rosję. Nadal trwałyby nierozstrzygnięte spory terytorialne, czyli rozbieżne stanowiska w sprawie lokalizacji granic Ukrainy między Kijowem a Moskwą. Byłyby one kwestionowane politycznie i gospodarczo, a nie militarnie. Czyli scenariusz koreanizacji Ukrainy nie jest realnym planem pokojowym, a wynikową impasu. Jednak na konkrety tego lata nie ma co liczyć. Rosjanie na pewno spróbują zawalczyć o dodatkowe terytoria. Pytanie, z jakim rozmachem spróbują to zrobić. A tymczasem Ukraina będzie nadal krwawić, nadal ropieć, no a my razem z nią. Tyle, że gospodarczo. No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, a może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.